Dzień trzydziesty szósty. Zaniechanie walki. Zeland pisze: nie walczysz ze światem, świat walczy z tym, kto sam ze sobą walczy. Każda próba kontrolowania, wymuszania czy zmiany rzeczywistości siłą generuje sprzeczny potencjał, który blokuje naturalny przepływ życia. Walkę zastępuje stan obserwacji i wewnętrznej zgody. Dlaczego walka jest problemem? Walczysz z tym, co już istnieje, czyli z odbiciem w lustrze świata. Tworzysz napięcie, które wzmacnia przeciwny wariant. Wahadła karmią się twoją energią konfliktu. Zeland podkreśla, im bardziej się opierasz, tym mocniej uderza rzeczywistość. Zaniechanie walki nie oznacza bierności. To nie jest pasywność ani rezygnacja. Chodzi o świadome odpuszczenie wysiłku tam, gdzie nie masz kontroli. Twoja energia nie marnuje się na opór. Kierujesz ją tam, gdzie naprawdę działa. Przykład. Zamiast walczyć o akceptację innych, skupiasz się na własnym spokoju. Zamiast wymuszać sukces, podtrzymujesz wewnętrzny zamiar i zaufanie. Zamiast tłumić emocje, obserwujesz je bez identyfikowania się z nimi. Jak praktykować zaniechanie walki? Zauważ napięcie. Kiedy czujesz, że musisz coś naprawić lub przeciwdziałać, zatrzymaj się. Powiedz w myślach: nie muszę walczyć z tym, co już jest. Skup się na swoim zamiarze i wewnętrznej harmonii. Działaj, jeśli masz wpływ, ale bez napięcia i przymusu. Obserwuj rezultat z dystansem. Świat reaguje na twój stan, nie na twoją walkę. Efekty przychodzą naturalnie, w swoim czasie. Przykład. Ktoś stresuje się problemem finansowym, martwi i planuje, jak uratować sytuację. Energia walki generuje kolejne trudności, błędne koło. Gdy ta osoba mówi sobie: robię co mogę i odpuszczam resztę, napięcie znika, kreatywne rozwiązania przychodzą same, a sytuacja zaczyna się klarować. Cisza i spokój mają większą moc niż złość i przymus. Efekt praktyki. Znikają niepotrzebne konflikty i frustracje. Pojawia się poczucie kontroli bez wysiłku. Twoje działania stają się bardziej skuteczne i naturalne. Świat przestaje być przeciwnikiem, staje się sprzymierzeńcem. Kluczowa myśl dnia trzydziestego szóstego. Nie walcz z życiem, nie poprawiaj odbicia. Utrzymuj spokój, zamiar i lekkość. Wtedy świat zaczyna współdziałać, a nie przeszkadzać.